Zanim przejdziemy do prezentacji tego, co Wam wygrzebałem w sieci, chciałbym Was wszystkich zaprosić na 25. spotkanie fanów gier planszowych Rzuć Kostką, które odbędzie się w dniach 5 i 6 października w szkole przy Białostockiej 4 od 10. Jak zwykle masa gier, lista na stronie, link w opisie. Świetni ludzie, unikalna atmosfera, mini bufet i wyjątkowo tym razem połączone z promocją szkoły, tak więc czeka Was nieco więcej atrakcji niż zwykle. Zapraszam bardzo serdecznie. Kiedy tylko zobaczyłem komputerową wersję gry Bioshock, część trzecia, z miejsca stałem się jej gorącym fanem. Podniebne miasto, dziwne stwory, skrzywienie psychiczne czające się za każdym steampunkowym rogiem, to było to. Do tego genialna fabuła. Jaka więc była moja radość, kiedy zobaczyłem, że wyszła gra utrzymana w świecie Bioshocka, przewidziana dla 2 do 4 graczy. Jest to jeden z przykładów, dla których to, co w grze jest i co ona sobą reprezentuje, mnie zupełnie nie obchodzi. Po prostu będę ją miał i postawię chociaż na regaliku z grami. Wiem, że Was interesuje bardziej precyzyjna wiedza o grze, więc śpieszę donieść, że będzie to gra, w której naszym zadaniem jest kontrolować jak największe tereny miasta Kolumbia. Zdobywanie fortec przeciwnika, wysyłanie agentów, brudne sztuczki, żeby to osiągnąć, tymczasowe sojusze i figurkowa armia dla opornych. Czy trzeba czegoś Wam więcej? Wydawnictwo Portal moim skromnym zdaniem dawno zostawiło już w Polsce konkurencję daleko w tyle. Mam chyba ich każdą grę i jakkolwiek do każdej można się trochę przyczepić, ale są to bardzo udane tytuły. Nic więc dziwnego, że Portal, nie spoczywając na laurach, ciągle wypuszcza nowe gry. Tym, na który bardzo czekam z uwagi na swoje zainteresowanie wszystkim, co ma choć mały związek z science fiction, jest Theseus, który będzie miał swoją premierę na targach w Essen. Gracze tym razem zostają rzuceni na pokład statku Theseus, na którym dojdzie do starcia 5 ras. Każda z nich będzie miała inny wachlarz możliwości, a gracz, który jako ostatni zostanie przy życiu, wygra grę. No, brzmi prosto, ale coś mi się wydaje, że będzie to świetna gra. Poczytajcie sobie instrukcję, jest już dostępna na stronie wydawcy.
Ostatnio moja wzmianka o rosyjskich grach planszowych tak Wam się spodobała, że postanowiłem pogrzebać w rosyjskich produkcjach. Efektem tego działania jest wygrzebanie gry pod tytułem Kosmonautus. No, kto jak kto, ale Rosjanie mają duże powody, by robić gry o tej właśnie tematyce. O co w grze chodzi? Ano gracze wcielają się w kandydatów na kosmonautów właśnie i muszą przejść finalny test, to znaczy lot, w którym będą musieli zaprezentować swoje ekstremalnie fantastyczne umiejętności, a czeka ich cała masa niebezpieczeństw. Ten, któremu to się uda, zostaje kosmonautą. Przyznaję, że dość ciekawa selekcja kandydatów. Gra w Rosji cieszy się dość dużą popularnością. Ma okładkę, która by chyba u nas nie została uznana za ładną, ale oni mają inny gust. Jest taka gra komputerowa o nazwie Działa Ikarusa, czyli modne dziś nawiązanie do steampunku, gdzie ludzie zajmują na latającym cudzie różne miejsca i strzelają do siebie nawzajem. Fantasy Frontiers to gra, która łączy ze sobą elementy walki z radosną eksploracją. Każdy gracz dostaje statek, którym będzie przemierzał jakąś dziwną krainę. Ma jakąś nazwę, ale ciężko to przeczytać. W trakcie podróży napotka wiele przeszkód, w których przezwyciężeniu pomoże mu system upgrade'u jego jednostki. Super, uwielbiam takie rzeczy. Wszystko, jak widzicie, pięknie opakowane, żeby maksymalnie 4 graczy mogło poczuć klimat fantasy i wiatr we włosach, zasiadając za sterami swojej cudownej maszyny. I kolejna gra w klimacie steampunku. Ja tam się bardzo cieszę, bo jak wiecie, uwielbiam ten świat. Tym razem, co za niespodzianka, zostajemy przeniesieni do XIX wieku, do Anglii, gdzie historia poukładała się trochę inaczej, dzięki tajemniczemu surowcowi o nazwie Spyrium. Naszym zadaniem będzie wydobywanie tego surowca w jak największej liczbie, dzięki czemu uzyskamy punkty zwycięstwa konieczne do wygrania gry. Proste. W trakcie rozgrywki będziemy zwiększać wydobycie, wznosić nowe budowle, przekładać kostki i żetony, czyli witamy w steampunkowym Worker Placement. Aby moja prezentacja wygrzebańców była jak najbardziej kompletna, postanowiłem rzucić też okiem na to, co ludzie chcą wydać i postanowili zbadać opinię na Kickstarterze.
Gameplay video will cover how to set up and start the game. You'll be setting up
Moje oczy prawie od razu spoczyły na Planet Defiant, czyli survival horrorze, gdzie gracze współpracując będą musieli przeżyć na bardzo niegościnnej planecie, gdzie wszystko chce ich zjeść i przerobić na nawóz.
and those clearing areas progression.
Opakowanie gry, które, jak zapewniają wydawcy, będzie zawierało plastikowe figurki do pomalowania, plansze i inne obowiązkowe bajery, da nam zabawę na kilka godzin, a gra układana co partię inaczej będzie miała duży potencjał regrywalności. No, gdzieś to słyszeliśmy. Zobaczymy. Ale jak wyjdzie, to z chęcią na nią zerknę. Na koniec gra, która powinna Wam już coś przypominać. Tak jakby bardzo podobna nie tylko w wyglądzie, ale i mechanice do znanej i lubianej gry Star Wars, gdzie pojedynkują się siły Imperium i Rebeliantów. Widać pomysł strzelania w kosmosie w uniwersum Star Warsa spodobał się też Star Trekowcom i ci nie muszą się już czuć gorzej, bo pomyślano również o nich. I dobrze, bo moim zdaniem ostatnia część filmowa Star Treka zmiażdżyła nowe Star Warsowe filmy, tak więc i fanów przybyło. W pudełku, podobnie jak w pierwowzorze, mamy trzy okręty wojenne, w tym jeden należący do Federacji. Najprawdopodobniej cena tej gry będzie szeroko komentowana, bo znów wyjdzie, że za drogo, jak za trzy okręty, ale i tak ludzie kupią i tyle będzie gadania.